Dobra. Tak więc. Jak widzicie, grafika się trochę pogorszyła. To dlatego, żeby się lepiej walczyło. Podczas nagrywania frapsem. O, zabiłem węża. Hehe, zabiłem węża. Haha. No i zaraz przywódca miasta będzie dead. Będzie <laughs> dedywy. <laughs> Nieżywy. No. Dwóch. Jedyne co trzeba tutaj robić, to po prostu uważać na kuszników. Na łuczników znaczy, chciałem powiedzieć. No i tak naparzać, naparzać, naparzać. W dupę, w dupę, w dupę. O właśnie, na tych trzeba uważać. A. No i... O nie, koleś z pięściami. Jak ich nienawidzę. Jak zaczną atakować, to już nie mogą przestać. Auć. Auć. No właśnie. <laughs> Dlatego trzeba ich zaatakować pierwszym. I wtedy ja nie mogę przestać atakować. Dobra. Jakieś potki. Na piąteczkę. O, topór. <laughs> Wbity w skałę, tak. To jest dobre. Ups. Upsi. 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 Sporo ich. No ale co tam?
Ani krok dalej.
O, ile się ich narobiło. Nie, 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 nie. Łucznik tam jest. Nie. Fuck. Teraz oby do niego podejść. Albo uciec najlepiej, no właśnie. Schowaj tą cholerną kuszę. Ach, jak ja kocham skok w tej grze. No to mam ciężką sytuację. A co tam, napiję się? Herbatki od babci. Fuck, przestań! Kurwa. Nie lubię bugów w tej grze. Iść naprawdę nie lubić bugów w tej grze. No, <laughs> na pewno. Na pewno. Fuck! Skąd ich tu tyle jest? Kurwa. O, to było piękne. <laughs> Dwóch naraz. Uuu. Chyba zrobię licznik zabójstw. <laughs> A, piękne. Po prostu nie mogę przestać atakować i będzie dobrze. O nie. Ups.
Jak się odejdzie zbyt daleko, to wyjmują łuki, kusze i ma się przesrane. Po prostu atakujesz, nagle trafia cię strzała. O, questa wykonałem przy okazji. Takich momentów jak ten naprawdę nie lubię w tej grze. <laughs> Chodzi mi o to, że nie mam życia. <laughs> Zrobię taką pewną sztuczkę. A może nie sztuczkę, tylko bóg lepiej to nazwać. Po prostu w środku, prześpię się w środku rewolucji. No i co naprawdę jest dziwne, po prostu nikt mnie nie zaatakuje w tym momencie. A ja sobie zregeneruję życie. No patrzcie, no. No i co to ma być, no i w porządku. Jaki miły, fajny dzień. <laughs> Jak z piątku. Wstajesz rano, słońce jebie ci w oczy.
Ej ludzie! Walka!
O. No. No, kusznik, fuck. Ach, dobrze. Zdąży wyjąć broń? Zdąży wyjąć? Nie zdąży. Nie zdąży. Pięknie. Nie, zabiłem świnię. <laughs> Ciach. Już widzę te strzały przylatujące koło mnie. Dobra. Idzie po prostu cudownie. No, żeby tych strzał uniknąć, wystarczy po prostu skoczyć albo poruszać się trochę na boki. Niewyspany jestem. Za dużo szkoły. Dobra, od razu lepiej. No i teraz... Wredok buntowniczki chyba atakowały. A może nie. Walka idzie bardzo dobrze. Tylko trochę jest gorzej, jak patrzę na tą grafikę. <laughs> W tym momencie. Po prostu straszne. Ups. <laughs> To jest dobry sposób. Jak trafię. Który pokazał mi Celeb. Nie trafię. Trudno.
Ciach, ciach, ciach. Po prostu atakować... O, quest. Atakować mocnym ciosem i odsuwać się do tyłu. Atakować mocnym i do tyłu. Atakować mocnym i do tyłu. I tak w kółko, aż zabije. No jak wyjdzie, to jest naprawdę dobry sposób. Ale ja i tak preferuję starszy, lepszy i fajniejszy sposób. <laughs> Kolejna fala. O, jakie pole trupów. <laughs> Ten topór mnie wkurza. Już nie. <laughs> Atakować trzeba poza bramą, znaczy poza wejściem, żeby strzały jakby coś nie trafiły. No chodź tu. Dobry piesek. No i znowu się coś zabugowało? No nieważne. Haha, pedał. <laughs> Zarżnąłem go jak dzikiego orka. Bo on jest dzikim orkiem. Coś mnie trafiło z kuszy. Z łuku. No może nie. Nawet się muzyka wyłączyła. No nieważne. Chodźcie tu, chodźcie. Tak, już widzę łuk, kuszę wyjętą. <laughs> Jak ja lubię patrzeć na te pole <laughs> orków nieżywych. Dobra. Może grę zapiszę? Dla pewności? Średni. Dobrze. Już się bałem, że na łatwy zmieniłem. No chodźcie tu. Jezu. Dobra. No zaraz na pewnie skuszy, no ale trudno. Ups. <laughs> A, luz. Obym teraz nie zginął. O, już myślałem, że przyjąłem miasto. A tu niestety, albo i na szczęście level up. Zaraz zginę od strzały, na pewno. <laughs> Od bełtu. A jednak teraz nie.
Teraz może mogę zginąć. No nieważne. Uuuu. <laughs> Genialnie. A co mi szkodzi? Haha. No lol. Dobra. Stary dobry sposób.
No dalej!
O, czy to jest szef... Nie. Korszachę. Zaraz zginę pewnie? Tak się wpierdoliłem w środek orków, nie... No chcący w sumie. No ale... Może jednak nie zginę. Dobra. Chyba się znowu prześpię trochę.